Witam, zapraszam na film, w którym pokażę, jak zrobić masę piaskową i do czego można ją wykorzystać. Do zrobienia masy piaskowej wykorzystujemy tylko wikol, czyli biały klej do drewna i piasek, dowolny piasek. Może to być jakiś elegancki, ładny piasek, na przykład z takimi drobinkami srebrzystymi, ale może być zwykły piasek z piaskownicy. Piasek i wikol mieszamy w proporcji 2 do 1, czyli dwie porcje piasku i jedna porcja wikolu. Ale jest to tylko proporcja taka ogólna, około. Dlatego, że jeżeli chcemy zrobić masę nieco rzadszą, czyli taką na przykład do foremek, to wtedy dajemy troszeczkę więcej wikolu, a troszeczkę mniej piasku. Natomiast jeżeli masa ma być do na przykład zrobienia kamienia albo obłożenia doniczki, to lepiej, żeby ona była bardziej twarda. Wtedy jest więcej piasku, ona jest co prawda mniej lepka, ale lepiej się formuje taką doniczkę. Formowanie z masy piaskowej jest równie łatwe jak z masy na przykład solnej, ale jednak jest ona dużo cięższa i trzeba o tym pamiętać. Masa solna przez swoją ciężkość łatwo opada, natomiast masa piaskowa jest jeszcze dużo cięższa. Dlatego jeśli chcemy na przykład uzyskać ładny, okrągły kamień, to musimy w środek wsadzić jakiś wypełniacz, który pozwoli utrzymać się tej masie w takiej formie, w jakiej chcemy. Na przykład można to zrobić z papieru albo z folii aluminiowej. Inaczej nasz kamień albo kulka pod wpływem własnego ciężaru zamieni się w kamień płaski. Powstały kamień jest bardzo wytrzymały i twardy. Może imitować normalny kamień. To ma dużą zaletę, jest również wodoodporny i można go stosować na zewnątrz.
Formując kamyki, możemy je zrobić albo takie gładkie, jak otoczaki, i wtedy robimy lekko luźniejszą masę, czyli z większą ilością wikolu i zostawiamy po prostu, żeby kamyki osiadły. Jeżeli natomiast chcemy, żeby kamyki były ostre i nierówne, to masa musi być troszkę taka gęstsza, a na koniec jeszcze obsypujemy ją piaskiem. Naturalna ciężkość i osiadanie masy piaskowej ma dużą zaletę przy robieniu wycisków z foremek albo innych odlewów z foremek, ponieważ w naturalny sposób osiada i powoduje, że nie powstają w niej pęcherzyki powietrza.
Powstałe elementy z foremek są bardzo twarde, bardzo wytrzymałe, ale jednocześnie, zwłaszcza na początku, kiedy nie są jeszcze bardzo mocno doschnięte, lekko elastyczne. I w zasadzie w żadnej sytuacji nie pękają, ani przy wyjmowaniu silikonowych foremek, ani później przy jakiejś obróbce. Masa piaskowa idealnie nadaje się do tworzenia donic i doniczek lub wazonów, które mają być ciężkie, by nie przewracał je wiatr albo tak jak u mnie, na przykład małe koty. Na koniec naszą doniczkę obsypujemy piaskiem, troszkę jak ciasto mąką, też po to, żeby nadać jej ciekawą, chropowatą fakturę. Ciężar masy piaskowej jest jej zaletą, ale również jej wadą. Przy formowaniu doniczki musimy pamiętać, że masa opada, osiada i szybko musimy ją suszyć. Dlatego dobrze jest suszyć ją w piekarniku. Ona wyschnie tak samo na powietrzu, ale w piekarniku po prostu wyschnie dużo szybciej, co zapobiegnie spływaniu i osiadaniu masy, czyli zmianie kształtu. Masa piaskowa po wyschnięciu przypomina po prostu piasek, tak mocno zbity. Kleju nie widać, bo wikol robi się przezroczysty, więc tak naprawdę widzimy tylko piasek i drobne kamyczki. Oczywiście robienie kamieni i robienie doniczki można ze sobą połączyć, bo można zrobić doniczkę po prostu z kamieni. Wtedy robimy najpierw doniczkę z masy piaskowej, wypiekamy ją, poczekamy, aż będzie dobrze wyschnięta. Osobno robimy kamyczki, albo gładkie, albo mieszane w odpowiedniej wielkości i dopiero wszystko razem na koniec sklejamy. Możemy wszystko kleić na masę piaskową, ale chyba nie jest to bardzo wygodne. Dużo lepiej sprawdza się klej wikol albo klej polimerowy.
Na koniec wychodzi piękna donica o kolorze piasku i fakturze piasku, natomiast wyglądająca, jakby była z kamieni. Jest ciężka, wodoodporna i naprawdę pięknie się w niej prezentują kwiaty. Dziękuję bardzo za uwagę. Aby zobaczyć dokładnie krok po kroku, jak zrobić obie donice i kamienie, zapraszam na kolejne filmy.